Nalewka z owoców leśnych w środku zimy lub wiosną? Tak, i to znacznie smaczniejsza niż po sezonie. Zamknięty w mrożonych jagodach aromat powoli uwalnia się w alkoholu i sprawia, że nalewka zyskuje niezwykle intensywny zapach. Spróbujcie przygotować ją z nami. Zapraszamy! Witam serdecznie. Jako że teraz w sposób szczególny tęsknimy za smakami lata, postanowiliśmy, że przygotujemy nalewkę z jagód, ale w wersji z owoców mrożonych. Potrzebujemy 2 kg mrożonych jagód, pół litra wody, pół litra spirytusu, 2,5 litra wódki, jednej laski wanilii oraz kilograma cukru. Zmrożone jagody umieszczamy w słoju. Borówki zalewamy teraz wódką. Następnie wlewamy spirytus. Teraz słój zamykamy i odstawiamy w chłodne miejsce na 3 dni. Może to być lodówka, może być spiżarnia. Po 3 dniach z wody i cukru przyrządzamy syrop cukrowy, który po przygotowaniu odstawimy do wystudzenia. Wystudzony syrop cukrowy wlewamy do słoja z borówkami i alkoholem, w którym umieszczamy też rozciętą laskę wanilii. Teraz całość dokładnie mieszamy, po czym zamykamy szczelnie i odstawiamy na tydzień w miejsce o temperaturze pokojowej. Dziś czas sprawdzić, jak udała się nam nalewka z mrożonych jagód. Najpierw oczywiście przystępujemy do odcedzania owoców, a teraz nalewkę filtrujemy przez bardzo gęste sito albo bibułkę filtracyjną. Nalewkę przelewam do butelek. Dzisiaj wybrałam sobie buteleczki o pojemności 150 ml, które występują w zestawie z korkiem naturalnym. Z ilości składników podanych wcześniej otrzymaliśmy nieco ponad 5 litrów wybornej nalewki borówkowej, która swój najlepszy smak otrzyma po około 2 miesiącach. Po przepis na ten i inne smakołyki Piwniczki Chomika zapraszamy Państwa na naszą stronę internetową www.piwniczkachomika.pl, a na zakupy do naszej hurtowni stacjonarnej w Gdowie lub na stronę sklep.chomik.pl. Serdecznie zapraszamy i na zdrowie!